Dzień dobry! Nie przestajemy robić muzyki, a może czasami by się przydało i zrobić sobie urlop. Ale dzisiaj zrobimy sobie tofucznicę z boczniakami. Tak, dobrze słyszeliście. Jak przystało na dziwadło, alternatywkę. Jestem weganką, więc obojętnie jakie tofu, boczniaki. Nie mogę Wam powiedzieć, nad czym teraz pracujemy, ale to będzie dobre. Zobaczcie, jaki mały grzybek. Mega co... Nie mówcie, jak wygląda. Next step, cebula. Bierzemy sobie tofu, sobie je tak wdziamy. Świetnie się bawię. Dodaję sobie troszkę napoju roślinnego, jakiego macie. Musztardina. Bierzemy sobie mis kromeczki. <laughs> Pyszne? Bardzo pyszne. Pamiętajcie, żeby słuchać Not Your Girl. Zaobserwujcie po więcej absurdalnego kontentu.